Witam wszystkich. Trzymam. Myślałem, że dzień będzie nieudany, że nic się nie uda złapać. Woda opadła do stu osiemdziesięciu ośmiu centymetrów. Poodsłaniała główki wszystkie, których normalnie przy dwa metry czterdzieści, tak jak jest średnia tutaj nad Renem. To ciężko o to, żeby te główki zobaczyć. Udało mi się złapać szczupaka. Pobiłem swój rekord sprzed tygodnia albo dwóch tygodni, dokładnie nie pamiętam, chyba z dwóch tygodni to było, który wynosi wcześniej dziewięćdziesiąt trzy centymetry. Teraz rekord pobiłem do stu siedmiu centymetrów, jak na rybę z brzegu wyciągniętą. Także w-, nie wiem, nie wiem, czy kiedykolwiek uda mi się pobić ten rekord, dlatego jestem przeszczęśliwy. Wracam teraz do domu. Żona z dziećmi czeka, z dzieckiem czeka. Także zapraszam do subskrypcji i obejrzenia tego szczupaka.
Bo to wtedy nie mam, mam pewność, że nie zerwę, nie?
Mhm.
A tam obrzucałeś te drzewko?
E.
Boisz się?
Rzucaj.
Co? Ja się boję.
Czy nie ma co bać. Parę euro w wodę i tyle. Wracasz na tą główkę? Będziesz tu wracał na tą główkę? To weź podbierak mój po drodze. W razie W.
Twoja puszka Jacka?
Co?
Twoja puszka Jacka?
Nie. Ja chodzę na ryby, nie piję. O, mamy suma.
Brawo! Gdzie masz to?
Jedną mam z przodu, drugą mam w plecaku. Trudno z tą drugą. Masz podbierak? Tak mi się wydaje, że był sum po uderzeniu pierwszym, ale na razie to idzie powoli. Tak to jest sum. Czuję po biciu. Odłóż wędkę.
Jasne.
Je.
Pierwsza ryba.
Ale wyciąga.
Tylko że tu jest główka, żeby nie uciekł.
Tu tam ciągnij, tu tam ciągnij na prawo.
Tu, a tutaj też są kamienie pełno, on mi idzie w trawę teraz. Zobacz, jak idzie w naszą stronę ładnie. Holuję go pomału, patrz, ucieka w tą, w tą trawę. Dawaj, idziemy go, zobaczymy zaraz. Chyba że odjedzie. Tutaj idzie w te główki. Idzie mi w kamienie. To mi się... Nie, ty, to nie jest sum.
Boleń.
Kurwa, to szczupak.
Szczupak jest.
O Boże, przecież to z metr będzie miał.
No metr będzie miał, no. Ale bydle.
Będzie życiówka. O ile tylko się uda wyholować.
Więcej niż metr będzie miał. Dawaj go, dawaj. Tu go, tu go, tu na lewo do mnie.
No Mateusz holuje ci go na lewo. Czekaj, jeszcze nie.
Ale bydle. Jest! O kurwa, to jest dziesięć kilo.
Wow! Wow!
Ja...
<laughs> Kurwa Mateusz! Dzięki, ty myślałem, że sum.
Ale bydle, ja pierdolę, ty muszę zdjęcie.
Ale krowa!
Czekaj, czekaj, zrobię zdjęcie od razu. Foteczkę. Trzeba zrobić. Ale bydle. Dawaj, chodź na brzeg z nim.
Idziemy na brzeg zmierzyć go, czekaj tylko.
Chyba bierzesz Bogdanowi go. <laughs>
Do Do wody.
Co? Ale zobacz, on dziesięć kilo ma. Patrz.
O Boże!
Jak nie lepiej, nie? Ja mam wagę chyba na plecaku. Zaraz go zważymy. Dasz radę? Wziąć ci coś?
Nie! Ty myślałem, że sum.
Ja też tak myślałem, kurwa, bo machnął ogonem i poszedł, nie? I teraz mam biała gula, kurwa. <laughs> Chodź, chodź.
Ja, życiówka będzie. Będzie pobita życiówka.
Kurwa, z dziesięć kilo jak nic, nie? Chcesz go ważyć, czy nie?
Ja nie będę go ważył. Szkoda mi go, wiesz, ważyć. Ja już go długo nie chcę trzymać. Ale krowa!
Ja pierdolę. Foteczkę ci zrobić?
Ta, zaraz, czekaj. Pomału. Miarka.
Kurwa, taki byk, ja jeszcze takiego szczupaka nie widziałem.
Dzwoń do Bogusia. Powiedz może z metr, jak nie lepiej.
Ale kurwa wyjdzie, ja pierdolę.
Dobra, mierzymy. O kurwa!
sto sześć, sto siedem prawie.
Czekaj, czekaj, bo tutaj jest ten.
sto siedem centymetrów.
sto siedem centymetrów. Moja życiówka. Tydzień temu, tydzień temu? Kiedy miałem wolny? Tydzień temu miałem dziewięćdziesiąt trzy.
dziewięćdziesiąt.
Była moja życiówka. Teraz mam sto siedem centymetrów. Piękna ryba. Jak ją wypuścić teraz tutaj z tego?
No musi zejść, nie? Jakoś.
Może z podbieraka wypuszczę go.
No, no.
Będzie chyba lepiej. Bo tak to mogę go ten. Chociaż zobaczymy. O kurwa. O, ma grubo dziesięć kilo.
Więcej będzie miał, dwanaście trzynaście kilo.
Zobaczcie. Się muszę trochę cofnąć. Co za klocek. Idziemy pomału do wody. Jezu, ciężki. Kaban. Dosłownie kaban. Chodź, Mateusz, z tej strony.
Jasne.
sto siedem centymetrów. Mam to. Pójdzie.
Pójdzie, pójdzie.
Pójdzie. Złapię trochę powietrza. Patrz, patrz, patrz. Patrz!
Poszedł.
Jest, stoi tu jeszcze, ale pójdzie. Musi trochę tego, wiesz?
No, no powietrze złapać.
Nie, nie dał się napowietrzyć. Odpłynął sam i ten. Teraz musi powietrze złapać.
Dasz radę go za ogon złapać?
Ja chciałbym tylko za ogon złapać.
Dawaj nogę do wody, no. Kurwa, życiówka twoja. <laughs> No i chyba się wyłączyło nagrywanie, nie?
Nie, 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 nie.
Dobra. O, prawie mi się wypierdol.
Tam naciśnij palce na, na ten ekran. Na ekran.
Dobra jest.
Podbierakiem go może, co? Trzymaj sobie kamerkę na chwilę. Podbierakiem się go pod, pod, podciągnie pod brzeg, nie? Ruszysz go, to spierdoli.
Stoi na powietrze się. Piękny. Piękna sztuka. A widziałeś tą jego wargę?
Widziałem, no coś mu złapało go wcześniej, wiesz? Wypuszczony został raz już.
Czekaj. Kolos. Słownie kolos. Szczupak ma to do siebie, że on będzie stał teraz, wiesz?
Mhm.
Się na powietrze i pójdzie.
Dobra, idę rzucać. Chcę kolejny.
Piękny. Ogromny. Spróbuję go na głębszą wodę. Chodź. Pokaż się jeszcze. Idzie. Poszedł Mateusz.
Proszę.
Poszedł.
Za tydzień znowu nie spotkacie.
Życiówka. Tydzień temu było dziewięćdziesiąt trzy. W tym tygodniu sto siedem. sto siedem!